Jednym z celów tej inicjatywy obywatelskiej jest możliwość zakazania działalności stowarzyszeń, które chcą promować w placówkach zagadnienia związane np. z seksualizacją dzieci.
My jako Prawo i Sprawiedliwość wspieramy rodziców. Chcemy, żeby rzeczywiście tutaj rodzice mieli pełną kontrolę nad sytuacją tą, jaka jest w danych szkołach wtedy, kiedy wejdzie taka organizacja na teren szkoły. I w związku z tym podjęliśmy się takiej pomocy, aby podpisy pod tym projektem tej ustawy w prawie oświatowym, aby te podpisy przez różne środowiska były, że tak powiem, zbierane. Tutaj jesteśmy akurat u pani burmistrz Krośniewic, której za chwilę też przekażę te czyste blankiety z podpisami. Też państwu radnym damy, bo chcemy, aby w całej gminie tu Krośniewice poprzez sołtysów, poprzez radnych i innych ludzi, może koła gospodyń wiejskich też się włączą, aby społeczeństwo wyraziło stanowisko.
Do poparcia obywatelskiej inicjatywy zachęcają krośniewiccy samorządowcy.
Myślę, że na terenie naszej gminy są takie sytuacje, gdzie stowarzyszenia chcą wejść do szkoły i propagować swoje jakieś tam informacje i mieć zajęcia z uczniami ze szkoły. Także my jako radni chcemy przeciwdziałać temu. Dlatego dzisiaj tutaj jesteśmy. Chcemy chronić dzieci, też wspierać nauczycieli i rodziców, żeby taka sytuacja się nie pojawiła.
Przychodzili tutaj mieszkańcy, że no, wchodzi, prawda, jakaś organizacja pozarządowa, no i też nie wiedzą, czego mogą się te dzieci nauczyć, czego mogą się dowiedzieć od tych organizacji, od wykładowców, którzy też niekoniecznie są z wykształcenia nauczycielami, a więc wykwalifikowanymi pracownikami pedagogicznymi. Uważam, że tutaj rodzice tak naprawdę mają prawo do wychowania swoich dzieci według własnego uznania i my po prostu musimy im w tym pomóc.
Nowelizacja ustawy sprawiłaby, że stowarzyszenia i organizacje będą musiały zgłosić się do dyrekcji, przekazać dokumentację dotyczącą bieżącej działalności oraz cele i treści, które miałyby być poruszane w czasie zajęć.
My uważamy, że nie wolno iść w tym kierunku, że dziecko do odpowiedniego wieku jest kształtowane, psychika dziecka, i dlatego nie można dopuszczać do tego, aby to wszystko było tak pozostawione samo sobie, tak jak chce Lewica. Niektóre treści, które pokazuje nam Lewica, gdyby Zdobyła władzę. Mówię o lewicy, ale mówię ogólnie o opozycji tej tak zwanej totalnej. No, mogłoby to doprowadzić do tego, że te dzieci by były jeszcze bardziej, mówię te, które są podatne i te, które widzimy w tej chwili, że jest tam wśród tych dzieci no, pewna taka sytuacja depresyjna, to mogłoby to jeszcze bardziej spotęgować. Więc miejmy nadzieję, że lewica, środowiska liberalne nie dojdą do władzy i nie będą nam wprowadzać do szkół takich niepożądanych treści. Na koniec powiem jeszcze raz, zaakcentuję, to jest projekt obywatelski rodziców, szanowni państwo, rodziców, którzy mają dzieci. Oni się stowarzyszyli i taki projekt stworzyli.
Aby projekt mógł trafić do Sejmu, potrzebne jest co najmniej 100 tysięcy podpisów. Zbierane są one do końca lipca. Nowa ustawa miałaby wejść od nowego roku szkolnego.